Kiedy pierwszy raz spotkaliśmy się ze strażakami na takim szkoleniu, myślałem, że to będzie taka jednorazowa ciekawostka. No niestety bardzo się myliłem, dlatego że uruchomiła się straszna lawina zgłoszeń, pytań, że my też chcemy się szkolić, że potrzebujemy tych szkoleń, że my chcemy pojeździć naszymi autami w terenie, a nie do końca mogliśmy. Dlatego ten film to jest zaproszenie. To jest jedno wielkie zaproszenie do tego, żeby nasi widzowie offroadowcy, którzy organizują rajdy, zloty, imprezy, szkolenia, pomogli nam przeprowadzić taką, można powiedzieć, ogólnopolską akcję szkoleń offroadowych dla służb mundurowych, bo nie tylko strażacy się zgłaszają, ale żebyśmy jako offroadowe środowisko wykorzystali swoją wiedzę i doświadczenie właśnie po to, żeby ludzi, którzy potrzebują takich szkoleń, nauczyć tego, jak bezpiecznie i efektywnie wykorzystywać ich maszyny w terenie. Prawda jest taka, że my nie jesteśmy w stanie zrobić odpowiedniej ilości szkoleń, bo nie mamy takich mocy przerobowych. Kolejna kwestia jest taka, że te szkolenia muszą odbywać się w różnych miejscach w Polsce, no bo nie ma żadnego sensu, żeby ciągnąć na przykład kilkaset kilometrów strażaków, skoro można te szkolenia zorganizować w ich powiacie, gdzie mają blisko i nie będzie ani kosztów, ani problemów. Więc naprawdę zgłaszam się z taką ogromną prośbą i propozycją, żebyśmy wspólnie opracowali taki system szkoleń dla strażaków, które zorganizujemy w całej Polsce.
Dominik Komorowski, jestem przedstawicielem Fundacji Ogólne Polskie Porozumienie O S P.
Dominik jest ojcem tych szkoleń, to jest jego inicjatywa, my tylko pomagamy.
Chodzi o to, żeby tutaj strażacy nabyli umiejętność poruszania się pojazdami w trudnym terenie. Nierzadko są dysponowani do zdarzeń na terenach podmokłych, pożarów lasów, czy muszą wjechać na łąkę, na której nieraz zdarza się im zakopać.
Można zadać pytanie, dlaczego te szkolenia są potrzebne i dlaczego muszą je robić offroadowcy. Czy to nie powinno być tak, że nie wiem, w momencie, kiedy dostają nowy wóz, to producent tego samochodu no jakby pokazuje im, jak to działa w terenie, jak zapina się napędy, co do czego służy. Większość tych samochodów ma wyciągarki elektryczne, więc jakby naturalne powinno być to, że producent takiej wyciągarki również robi szkolenie, jak jej bezpiecznie używać, żeby jej nie popsuć. Oczywiście, że są takie szkolenia, ale bardzo często te samochody są po prostu dostarczane i oprócz jakiegoś takiego ogólnego omówienia To nikt nie skupia się na ich możliwości terenowych. Nikt się tym tak naprawdę nie zajmuje. Widzę, że jeśli chodzi o pewne problemy, to tutaj się nic nie zmienia. Świeża wyciągarka, raz użyta, proszę bardzo.
A wiecie, co się stało?
No wiemy, co się stało. No strażacy bardzo dbają o ten sprzęt, który jest po pierwsze bardzo kosztowny, no a po drugie musi być cały czas sprawny i żaden strażak dla przyjemności czy z ciekawości nie wjedzie sobie w teren, żeby zobaczyć, czy akurat przejedzie tą kałużę albo czy nie zakopie się w tym błocie. I tak naprawdę w teren wjeżdżają tylko wtedy, kiedy muszą.
Mogą się nauczyć radzenia sobie, gdy się zakopią, będą wiedzieli, co zrobić, żeby no jak najszybciej się wygrzebać i dalej jechać do akcji. Auta oczywiście poznają, poznają swoje systemy, jak się załącza blokady w tych samochodach, jak to wszystko funkcjonuje, bo nie mają na gdzie tego przetestować.
I teraz o, zobacz, na, na zegarach jest o, no przód.
Tak. I tak, to masz napęd, y, tu masz, y, tak, no tak.
No, tak, blokady przodu i tyłu.
Te bliźniaki chyba w terenie nie najlepiej sobie zawsze radzą, jakoś tak.
No nie, bliźniak nie, ale właśnie ciekawe, jak sobie poradzi taki sam samochód, tylko na innych oponach, nie?
Nie, przód jest, przód jest wąski, zawsze ci dziubnie, nie?
No właśnie. Dobra.
Czy to jest sens kupywania takich samochodów, nie?
Albo opon.
No.
Teren do szkoleń naprawdę nie musi być jakiś ekstremalnie trudny, bo to nie o to chodzi, żeby tam wszystkich utopić. Chodzi o to, żeby ten teren był różnorodny. Na pewno przydałby się jakiś piasek, żeby w ogóle zobaczyć, jak te samochody zachowują się na piachu. A przypominam, że to są naprawdę ciężkie auta, bo wiele zastępów przyjeżdża z autami, które mają na sobie wodę, więc to jest naprawdę kilkadziesiąt ton nieraz. Tak, żeby ziemia usiadła. Mnie fascynują ciężarówki w terenie. Strasznie się ich boję, Paweł, wiesz? Bo ja nie wiem, jak to jeździ, no. To jest takie... Weź to wyciągnij później. Jak widać, na takie szkolenia przyjeżdżają naprawdę bardzo różne samochody. Są oczywiście auta bardzo nowoczesne, są samochody starsze, są samochody na terenowych oponach i są takie na bardziej szosowych. Różne wielkości, różne prześwity, różne wyposażenia. I to jest cudowne dla tych ludzi, że mogą na żywo zobaczyć w jednym miejscu właśnie tak duży przekrój samochodów strażackich, co też daje niesamowite doświadczenie i od razu można sobie porównać, dlaczego na przykład jeden samochód sobie radzi, a drugi sobie nie radzi. Czy to jest kwestia opon, czy to jest kwestia wagi, czy to jest kwestia, nie wiem, napędów. To wszystko można sobie pooglądać, podyskutować, potestować.
To teraz tak, pilot mu mówi, dawaj do przodu na prostych kołach, na górkę, ile możesz. Proste koła, proste koła, stop. Kierowca jeszcze ma blokadę tylnego mostu. Zapiąć czy nie? Na luz. Zapnij tylną blokadę. Bardzo ładnie, gratuluję. Na szkoleniach pojawiają się nie tylko wozy strażackie, ale też takie pick-upy, czy no ja to nazywam wozami wsparcia, które są po prostu zwykłymi terenówkami. Też widać, że bardzo różnie wyposażone, no bo to jest kwestia tego, jaki jest przetarg, to jaki samochód dostanie, ale to też jest fajna nauka, dlatego że najczęściej no, nie mają doświadczenia w jeździe terenowej. I tutaj jest przykład tego, że no nawet nie wypada, żeby Hilux na trzydziestu pięciu calach nie przejechał terenu, który przeskakuje zwykły samurajek. Także też takie doświadczenie z tego, jak sobie radzić takim samochodem w terenie się przydaje. No i tutaj myślę, że każdy offroadowiec po prostu będzie szczęśliwy, kiedy może pokazać, wytłumaczyć, kiedy zapiąć tą blokadę, jak to przejechać, żeby nie urwać zderzaka. Także główne założenie tego szkolenia jest to, żeby po prostu nie narobić szkód, nie popsuć tych samochodów. Za bardzo je kochają, są za drogie te auta, żebyśmy traktowali je tak, jak my traktujemy terenówki. Tematem, który warto poruszyć na szkoleniach, to jest obsługa wyciągarki elektrycznej, bo jak widać większość samochodów ma elektryka zamontowanego. Oczywiście pokazujemy filmy tłumaczące, dlaczego lina stalowa to nie jest najlepszy wybór. No i właśnie ostatnio na szkoleniu mamy kolejny materiał pokazujący, że lina stalowa bywa niebezpieczna.
Taka była ładna. Amerykańska.
Poczekaj, pokaż.
Luks.
Ale to pokazuje, jak bardzo trzeba uważać, używając wyciągarek. Oczywiście, że na tym szkoleniu są wklejki. To są takie wklejki, niektóre zamierzone, niektóre przypadkowe. No ale o to chodzi, żeby się wkleić i zobaczyć, jak to wygląda, kiedy musicie wyciągnąć z błota trzydziestotonowy samochód, jakiej liny użyć, czy wyciągarka elektryczna sobie poradzi, czy lepiej zastosować zblocze, bo się okazuje, że zblocza bardzo często są na wyposażeniu, ale nie zawsze są używane.
Jeżeli chcecie się zgłosić na takie szkolenie, należy wejść na stronę w w w kropka o p o s p kropka org kropka p l, wypełnić formularz i wysłać do nas, do nas mailem. Wtedy my tutaj zorganizujemy dla Was szkolenie jak najbliżej Waszej jednostki.
Przypominam, że te szkolenia są za darmo. Oczywiście my nie bierzemy za to kasy i wydaje mi się, że no nie powinniśmy po prostu żądać pieniędzy za coś tak fantastycznego, takiego, co daje dużo radości. No ja naprawdę jestem przeszczęśliwy, kiedy widzę tych ludzi, którzy podchodzą i mówią: kurde Adam, potrzebowaliśmy tego, no naprawdę to było potrzebne. Także kończę tak optymistycznie, licząc na to, że nasze offroadowe środowisko, które jednak jest wspaniałe, które zawsze pomaga i dzieli się swoją wiedzą, tym razem pomoże nam przeprowadzić, jak mówię, ogólnopolskie szkolenie dla służb mundurowych, żeby mogli po prostu bezpiecznie i efektywnie jeździć, używać tych sprzętów, no i pomagać innym, bo przecież na tym polega ich praca.